A oprócz tego, nie sądzicie, że wiadomości w naszym kraju powinny się zaczynać: dzień dobry, Polsko! Mamy dzisiaj wiadomości z kraju! Po czym, wiecie, są przerywniki, przerywniki, przerywniki i widzimy tą siedzącą babkę albo gościa, no sorry, to w ten sposób, i mówi: Polacy są bardzo niezadowoleni z podwyżek paliwa. I jest wtedy pokazany gościu, który tankuje auto. Podchodzi do niego gościu, drugi, i pyta: co pan na to, że tak drożeje paliwo? No wie pan, jeżeli rząd coś z tym nie zrobi, to niech rząd się przyłoży i dopłaci do tych podwyżek. Rozumiecie, kurwa, w mózgu tego człowieka podwyżki paliw na całym globie, na całym świecie są spowodowane przez polski rząd. Rozumiecie, jaki mamy wpływowy rząd?